Paczka kosztująca siedem tysięcy coinsów, z której za każdym otwarciem macie aż siedem procent szans na trafienie karty Toty i karty wyróżnień Toty. Zaraz powiem wam, jak ją zdobyć oraz jak najtaniej ją wykonać. Do tego pokażę wam kolejne nowe karty, które wlecą do gry już w tym tygodniu oraz pokażę świetną wczorajszą inwestycję, która sprawdzi się również dzisiejszego wieczora. A na koniec coś, co mną mocno wstrząsnęło. Mam to wszystko nagrane, a sama reakcja gwarantuje, że was rozwali. Oglądajcie dziś koniecznie odcinek do samego końca. Ostatni konkurs wygrywa user, pozdrawiam cię i oczywiście gratuluję wygranej, a dziś w komentarzach typujcie wynik meczu Fiorentina-Inter. Osoba, która zrobi to dobrze, otrzyma tą samą nagrodę jak zawsze, a ja tylko przypominam, że aby kwalifikować się do konkursu, trzeba mieć polubiony ten film oraz subskrybować mój kanał. Powodzenia! A dzisiaj na sam start lecą nowości, a mianowicie w przeciekach pojawiły się nowe potwierdzone karty, a mianowicie to design karty zarówno Future Stars, jak i FUT Birthday. Te karty pojawią się w grze już w ten piątek, czyli tutaj dokładnie drugiego lutego i oczywiście event będzie trwał równo tydzień do dziewiątego lutego, także tak naprawdę już jesteśmy no przy końcu stycznia, a ten event zbliża się wielkimi krokami. W predykcjach dostaliśmy Xaviego Simonsa, ale ja bym się tym nie sugerował, oczywiście nie jest to karta potwierdzona, tylko predykcja, tak jak powiedziałem. Karta będzie wyglądała bardzo ładnie, no i nie ma co się mówić, w zeszłym roku dostaliśmy naprawdę tych kart bardzo dużo, ponieważ na Futbinie macie aż trzy strony tych nazwisk, także wydaje mi się, że każdy, kto zasługuje, na pewno taką kartę dostanie, a ja obiecuję, że jeżeli dowiem się jakichkolwiek nowości albo jakichkolwiek nowych przecieków, to w kolejnych odcinkach na moim kanale będę o tym temacie na bieżąco informował. Teraz na ekranie widzicie wszystkie podsumowane rozbudowy ligowe wraz z procentową szansą na trafienie karty specjalnej, czyli albo toty, albo nominacji toty. Jak widzicie, tutaj Premier League wygrywa ponad sześć i pół procent na trafienie specjalnej karty i zdecydowanie wyprzedza one, ona inne ligi. Takie S B C dokładnie kosztuje siedem i pół tysiąca coinsów z każdej ligi, także według mnie, jeżeli mogę wam coś doradzić, to ja na waszym miejscu skupiałbym się tylko i wyłącznie na Premier League, ewentualnie La Lidze, którą widzicie tutaj, no i może jeszcze Bundesligę. Wiem, że często kombinujecie i pytacie, jednak miejcie na uwadze to, że taka M L S czy chociażby Liga Włoska są to ligi, z których totalnie się nie opłaca, ponieważ tutaj macie mniej niż procent szans na trafienie karty toty, która jest tylko jedna, no i z M L S wiadomo jest Messi, ale macie tylko dwa przecinek czterdzieści siedem procent i nie oszukujmy się, będziecie trafiać mnóstwo duplikatów, ponieważ tych pozostałych kart jest bardzo mało, no i będzie to dla was bardzo ucią-, uciążliwe. Jednak miejcie na uwadze to, że oczywiście Premier League jest pierwsza, ale to z La Ligi macie najbardziej wartościowe karty Toty i najbardziej wartościowe karty nominacji Toty, ponieważ nominacje Vinicius, Luka Modric, Fa-, Federico Valverde, trzy najdroższe karty, wiadomo, że jest Salah, no ale oczywiście La Liga tutaj przeważa, no i oczywiście Toty, no to Putellas, Bellingham, Aitana, no i wiadomo, że są tutaj panowie z Manchesteru City, ale tak jak mówię, według mnie ta Liga Hiszpańska jest najbardziej warta zaufania. Ja wykonałem sam ponad dwieście rozbudów ligowych z Premier League, nie dostałem nic ciekawego, nie poleciało mi nic. Przerzuciłem się na Ligę Hiszpańską, która dokładnie kosztuje tyle samo, ponieważ zarówno ta i ta rozbudowa to jest około siedem i pół tysiąca coinsów. No i wczoraj zobaczyłem taki oto ekran na swoim monitorze, a teraz zobaczcie sami, jak wyglądała moja reakcja na tą piękną kartę.
Jest, jest, kurwa, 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 co to? Ja pierd... Ja pierdolę, ja pierdolę. No reakcja dosyć wymowna, nie ma co mówić. Myślałem, że uda mi się skończyć ten challenge i że trafiłem po prostu kartę Toty. No ale reakcja chyba bardzo fajna i ja wam mo- mogę powiedzieć tyle od siebie, żeby się nigdy nie poddawać. Może być tak, że karta Toty czeka w kolejnej paczce, a my tego po prostu nie wiemy. Także nie poddawajcie się i póki można je trafiać, to kraftujcie te rozbudowy. Natomiast wczoraj również został powrócony architekt, czyli oczywiście S B C, który możecie wykonać aż sto pięćdziesiąt razy. Trzeba przepalić cały skład z kart złotych, w tym jedną rzadką. No i oczywiście całość takiego składu to około koszt cztery i pół tysiąca coinsów. I teraz na ekranie widzicie rozbudowy, a w zasadzie to nagrody, co ja mówię, jakie dostajecie po wykonaniu tych stu pięćdziesięciu składów. I widać tutaj, że dostajecie czterysta pięćdziesiąt razy siedemdziesiąt siedem plus paczkę, czterdzieści dwa razy osiemdziesiąt trzy plus, trzynaście razy osiemdziesiąt cztery plus, dwadzieścia dwa razy osiemdziesiąt jeden plus, dwadzieścia razy osiemdziesiąt plus, jedną paczkę za pięćdziesiąt koła i siedem paczek za dwadzieścia pięć koła. Nie ma co się, nie ma co się oszukiwać, tak jak jest tutaj podsumowane, no huge win, czyli oczywiście bardzo się to opłaca wykonywać i pamiętajcie o tym, że jeżeli roz-, robicie rozbudowy ligowe, to tak naprawdę architekta macie za friko, ponieważ wykonując taką jedną rozbudowę otrzymujecie paczkę, z której macie cztery karty złote rzadkie i aż siedem kart złotych zwykłych, które często są duplikatami, ponieważ tam macie ograniczoną liczbę kart i te nazwiska się powtarzają i wystarczy te duplikaty tylko i wyłącznie przepalać w tym S B C, no i przy okazji dostajecie kolejne paczki, czyli, czyli to jest taka bardzo fajna taktyka, którą ja wczoraj jechałem, jedna rozbudowa ligowa, jeden architekt, jedna rozbudowa ligowa, jeden architekt i tak w kółko. I tak jak powiedziałem, ten architekt serio wychodzi za friko, także miejcie to na uwadze, jak będziecie chcieli to robić, to polecam taką taktykę stosować, bo naprawdę bardzo mocno to oddaje. Zostały ukazane nam również dwie nowe karty wyróżnień Toty. Na początek Debinia, która będzie albo w S B C, albo w zadaniach. Według mnie będzie ona bardziej w zadaniach, gdybym miał strzelać. Karta, no patrzymy te statystyki i widzimy, że już tych zadań ani tego S B C nie będzie nam się chciało wykonywać, nieważne jaką ona będzie miała cenę. No i wleciał również Kubo, którego ja bardzo lubię. Miałem jego zawodnika miesiąca i naprawdę, no grało mi się nim super. Kubo, który prawdopodobnie wleci w ramach mini drużyny. Mini drużyna prawdopodobnie pojawi się w paczkach albo jutro, albo we wtorek, tego nie wiadomo, nie wiadomo też ile łącznie będzie tych kart, ale taki Kubo jest w przeciekach. No i dostaliśmy również takiego screenshota dzisiaj rano od FIFA Trading Romania, napisał on nam waiting room, czyli oczywiście poczekalnia. Mamy tutaj flagę Francji, która oznacza Salibę, mamy tutaj również Japonię, która oznacza Kubo, Brazylia, czyli Debinia, mamy również Argentynę, czyli Julian Alvarez, no i mamy Hiszpanię i ta Hiszpania jest znakiem zapytania, nie wiadomo o kogo chodzi. Ludzie spekulują, że być może chodzi to o Potma, czyli zawodnika miesiąca Ligi Hiszpańskiej.
I mogłoby to wskazywać, że tego zawodnika miesiąca wygrał albo Carvajal z Realu Madryt, albo Ferran Torres z Barcelony, albo Isco z Realu Betis. Tego nie wiadomo, jak się dowiemy, to jutro o czternastej na pewno wam o tym wszystkim powiem. No i pamiętajcie, że ciągle trwają zapisy na Discorda handlowego na miesiąc luty. Ostatnio wróciła świetna skuteczność i serio, według mnie jest się czym chwalić. Na specjalnych kanałach publikuję wszystkie informacje czarno na białym, mówię, jaką kartę wziąć, za ile, kiedy będziemy ją sprzedawać, za ile, jaki będzie potencjalny profit, czy w ogóle jest jakieś ryzyko straty, jeżeli tak, to jak duże. Nieważne jakie masz doświadczenie, nieważne jaki masz budżet, uwierz mi, że i tak zarobisz, ponieważ ja pod każdego, kto kupuje rangę, dobieram osobny plan działania, dyktuję mu osobne karty do flipowania, daję mu osobne sposoby do działania. Także jeżeli chcesz handlować, a potrzebujesz do tego impulsu albo potrzebujesz do tego delikatnej pomocy, to link do Discorda masz w opisie. Ja zapraszam, tak jak mówię, trwają zapisy na miesiąc luty. Natomiast wczoraj karty osiemdziesiąt cztery znów pięknie oddały. Ja mówiłem w odcinku, żeby brać je po tysiąc dwieście, ponieważ to były najniższe widełki i mówiłem, że miejcie na uwadze to, że mogą one poleżeć kilka dni, ponieważ być może wczoraj aż tak bardzo spekulowałem, że nie odbiją. No i delikatnie się myliłem, ale w tą dobrą stronę, ponieważ te karty wczoraj znowu odbiły. Miałem ich trzydzieści skupionych po tysiąc dwieście, sprzedawałem wszystkie po dwa tysiące, po dwa tysiące sto, a widziałem, że na Discordzie znowu handlarze sprzedawali nawet po dwa tysiące trzysta, także szacun. No i oczywiście wycho-, wyszło mi z tych trzydziestu kart dwadzieścia jeden tysięcy profitu, odliczając już podatek. Według mnie bardzo fajna sprawa. Dzisiaj powtarzamy ten sam schemat. Te karty leżą na najniższych, leżą na najniższych widełkach, ponieważ mają widełki od tysiąca stu, a chodzą po tysiąc dwieście, po tysiąc trzysta, także i tak te karty można brać po najniższej cenie. Ja polecam, nabieram znowu trzydzieści kart po tysiąc dwieście, po tysiąc trzysta ewentualnie, no i oczywiście po dziewiętnastej sprzedaję po około dwa, dwa tysiące dwieście, co i tak znowu mi da taki sam profit jak wczoraj. No i karty dziewięćdziesiąt, które również cały czas bardzo ładnie rosną, brane były wczoraj po około pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć koła, a sprzedawane wieczorem Kane po, był sprzedawany po sześćdziesiąt dziewięć, a Courtois sprzedawany po sześćdziesiąt cztery. Reszta kart dalej jest trzymana, no bo one i tak bardzo ładnie wszystkie sobie rosną, a dzisiaj dobieram kolejne karty i próbuję sobie je snajpić. Natomiast snajpiłem dzisiaj rano po około pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy koła. Wychodziło to średnio, ponieważ było mało aktywnych licytacji, ale wydaje mi się, że im bliżej wieczora, szczególnie po godzinie dziewiętnastej, może po godzinie osiemnastej, na pewno tych kart na wysypach będzie się pojawiało bardzo dużo, także jak ktoś ma delikatnie większy budżet, ma trochę czasu, trochę chęci, to polecam sobie snajpić te karty, ponieważ to bardzo ładnie odda. No i na jutro również, a mianowicie to na dzisiaj, robiłem rozpiskę wczoraj, także tutaj pomyliłem się słownie, ale chodzi mi oczywiście na dzisiaj, polecam karty osiemdziesiąt pięć overalla, śmiało można je aktualnie brać, tak jak widzicie, poniżej czterech tysięcy coinsów, naprawdę bardzo łatwo się to snajpi, jeżeli tylko macie chęci. Z tego co się orientuję, na konsoli te ceny są delikatnie wyższe dokładnie, także na konsoli po około czterysta, cztery dziewięćset, na komputerze po około cztery koła, wystawiacie je później na konsolach po około sześć trzysta, na komputerze po około pięć osiemset i gwarantuję wam, że te karty wam będą schodzić, jeżeli tendencja z ostatnich dni będzie podtrzymana, ponieważ te karty naprawdę bardzo ładnie odbijały przy pierwszym lepszym S B C i tak jak mówię, nazwiska nie są ważne, nie są ważne, bierzecie jakąkolwiek kartę, one i tak zazwyczaj wszystkie odbijały tak samo. Wczorajszy content to chyba duże nieporozumienie, no bo okej, dostaliśmy fajne rozbudowy, no i jest ten architekt, z którego chyba każdy, kto lubi craftować takie S B C, no to się cieszył, no to okej, to jest super.
Te rozbudowy dwie, bez komentarza. Według mnie, jeżeli to jeszcze warto, to te pomocnicy to w ogóle totalnie przesadzone wymagania. No i Modric. Modric, który, który kosztuje milion coinsów i Modric, który jest chyba jedną z najbardziej negatywnie ocenianych kart na Futbinie, no bo jego karta wygląda dokładnie tak samo jak karta Road to the Knockout z Ligi Mistrzów. Statystyki są takie same, a nawet w grze ta karta ma delikatnie chyba o pięć punktów statystyk łącznych więcej, a kosztuje, jak widzicie, trzykrotnie więcej. Także ten Modric, ja nawet nie będę go oceniał, sama cena za siebie mówi, nie warto go wykonywać i jej chyba coś pomyliło w kalkulacjach, albo robią sobie z nas żarty, nie wiem. Miałem nadzieję, że ten Modric będzie fajny, no bo gdyby kosztowało to S B C około dwieście pięćdziesiąt, może trzysta tysięcy coinsów, no to okej, byłoby go warto wykonać. Natomiast Modric, którego możecie mieć za trzysta koła takiego, wydając milion na takiego, chyba wydaje mi się, że w tym roku nie spotkamy nikogo, kto takiego Modricza wykonał, chyba że nie miał gdzie przepalać duplikatów. Oraz wczoraj do tego została dodana nowa ewolucja Wing Wizard, trzysta pięćdziesiąt FIFA pointsów albo siedemdziesiąt pięć tysięcy coinsów. No i tutaj macie karty, które nadają się jakby do tej ewolucji idealnie, natomiast tutaj macie karty, jak one wyglądają po ewolucji. No i oczywiście wszystko rozpisane na stronie F U T G G. Nie jest to promocja, ale gdybyście chcieli, to polecam, ponieważ to wszystko bardziej, bardzo tutaj ładnie widać. Ja, jeżeli mam być szczery, nie zagłębiałem się w to, ponieważ ewolucje to jest totalnie nie mój vibe, nie lubię tego wykonywać, chyba że chodzi, chyba że chodzi o jakieś karty brązowe, tam no to okej, fajnie jak to się upgrade'uje, natomiast tutaj, tak jak mówię, macie wszystko rozpisane, gdybyście się chcieli zastanowić, to możecie sobie zerknąć, natomiast ewolucja za siedemdziesiąt pięć koła, gdzie te karty i tak nie są jakieś super, wydaje mi się, że też jest to porażka i że też raczej dużo ludzi chyba na tą ewolucję się nie rzuciło, chyba że rzeczywiście są jakieś bardzo fajne karty, które po prostu ja pominąłem i których nie widziałem, ale to było na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku jutro o czternastej, mam nadzieję, że będziecie i ja coś czuję, że dzisiaj te toty będą dropiły zdecydowanie lepiej, także otwierajcie paczki, róbcie rozbudowy, no i co? Powodzenia!